Hej, witam was w kolejnym odcinku o y, klonie kamerzysty. E, pamiętacie pewnie odcinek e, poprzedni, e, gdy pokazałem, że e, wysłał mi e, ten klon właśnie t, e, to zdjęcie, ale zanim mi wysłał to, <laughs> to wysłał mi to wideo. W dodatku to nie jedna osoba jakby pociąga za sznurki jakby w tym tym. E, w ogóle e, pewna osoba tutaj się wyświetla, e, pisała do mnie, że on jest, ma po prostu wobec wszechświata niecne plany. Nie wiem, co w ogóle mam o tym myśleć, ale gdy wysłał mi właśnie to zdjęcie, to zmieniło jakby moje poglądy, czy w ogóle, czy on może być sklonowany rzeczywiście? Tak jak mówił? Czy to może być jednak prawda? Yy, się zastanawiam. No, w, yy, w sumie yy, to wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Yy, jutro pojawi się kolejny film odnośnie klona kamerzysty. No, papa, hej, yo.